Już w sobotę dwudziestego drugiego lutego na Zalewie Ruda będzie miało miejsce wyjątkowe wydarzenie. Wielbiciele morsowania, a także ich kibice spotkają się na dziesiątym już zlocie foczek i morsów.
Przygotowaliśmy wiele atrakcji, ale one pozostają niespodzianką, ale możecie Państwo na pewno liczyć na gorący poczęstunek, jeszcze gorętszą atmosferę i wyjątkowo dobrą zabawę. Warto morsować, bo oprócz zdrowia, uśmiechu, radości, endorfin jest jeszcze cudowna atmosfera, niepowtarzalna, koleżeńska, przyjacielska, po prostu jednym słowem wyjątkowa. Podczas dziesiątego zlotu wezmą udział foczki i morsy z całego okręgu. Będzie ich około trzystu plus czternaście klubów. Serdecznie zapraszamy również tych, którzy będą nam kibicowali. Mam nadzieję, że będą się dobrze bawili. Proszę Państwa, morsowanie to nie tylko dobra zabawa, nie tylko uśmiech i endorfiny, ale przede wszystkim zdrowie i ofiarowanie sobie, zagospodarowywanie wolnego czasu poprzez udział, wspólny udział właśnie w tych niecodziennych wydarzeniach. W imieniu własnym, a także wszystkich pracowników Gminnego Ośrodka Kultury i Sportu w Iłowie Osadzie, a także Grupy Opoka, bardzo serdecznie chcę Państwa zaprosić na ten dziesiąty jubileuszowy już zlot foczek i morsów Zalew Ruda dwa tysiące dwadzieścia. Te puchary są dla Państwa, to ten puchar jest dla największej grupy, to jest puchar Rady Powiatu fundowany przez e, pana starostę. Natomiast te puchary również są dla najstarszej foczki, dla najstarszego morsa, dla najmłodszej foczki i dla najmłodszego morsa. Medale dla wszystkich uczestników, zapewniamy dobrą zabawę i oczywiście niepowtarzalny klimat. Serdecznie Państwa w imieniu wszystkich tutaj obecnych, a także nieobecnych osób, które będą uczestnikami dziesiątego zlotu, bardzo gorąco zapraszam.
Jeśli morsujesz, nie może cię tam zabraknąć. Jeśli jeszcze nie, również zapraszamy. A nuż się przełamiesz.